How ya doing, fellow kids? Szerszeń z tej strony, siemanko kochani. Zajmę wam dosłownie chwilkę, ok? Ta chwilka pewnie wejdzie w jakieś 10 minut, ale w tych granicach spróbuję ogarnąć cały temat, a przynajmniej to, o czym chcę powiedzieć w tym temacie. Ponieważ ostatnio zrobiła się sroga burza informacyjna odnośnie tego, co robi Off Radio Kraków i tego, w jaki sposób pięknie rozwalili sobie cały PR, jak naprawdę zajebisty pomysł. Czekajcie, czekajcie, z krytyką czegokolwiek, poczekajcie do końca mojej wypowiedzi. Jak zajebisty pomysł zmienili w strzał z armaty w budynek całego radia. Zmieniając wszystko, sprawiając, że radio, które prawie w ogóle nie miało oglądalności, słuchalności, nagle stało się ultra popularne w sensie w słupkach oglądalności, ale chyba nie w taki sposób, jak wszyscy z tamtego radia tego chcieli, przynajmniej ci, którzy tam teraz pracują. Ponieważ ja nie mam zamiaru w tym materiale mówić i powtarzać imion i nazwisk, dosłownie przeprowadzać, informować was dziennikarsko, co, gdzie, jak się zdarzyło, ponieważ wiele kanałów wam to powiedziało i mówi nadal. Ja dzisiaj się natknąłem na 4 materiały od moich ulubionych kanałów i to mi na razie wystarczy. Przeczytałem sobie parę newsów, przeczytałem sobie sam główny wpis, który sprowokował internet do dyskusji. I powiem wam tak, ten pomysł naprawdę mógł być zajebisty. Ten pomysł mógł przejść do historii naprawdę ciekawych eksperymentów. Tylko wszystko zostało spierdzielone, bo wszystko jak zwykle rozchodzi się o ludzi, a co za tym idzie hajs, kasę, mamonę, szmal, zera na koncie. <laughs> Więc mamy sytuację, w której Off Radio Kraków rezygnuje z parunastu swoich pracowników. Zwalnia ich w cholerę, nie dając pewnie żadnych dodatkowych pieniędzy, nie dając im już żadnej możliwości normalnego życia. Czy sobie jakoś radzili, czy nie, nie obchodzi mnie to. Ważne, że to byli pracownicy, którzy tam byli i nagle muszą zostać zastąpieni przez AI. I co jest najlepsze, samo radio w opisach tłumaczy to, że robią to pod kategorię ludzi zetek, tych wszystkich Z-genowców, którzy teraz właśnie wchodzą w buty dorosłych ludzi i starają ogarnąć swoje życie i cały świat. Jak to wszystko zrobić? Nie wiemy, nie wiemy. No, dajmy im trochę czasu, ogarną. Ja tu nie będę krytykować zetek. Bardziej chodzi mi o to, że jak absurdalną i zarazem ironicznie zabawną jest wieść, gdzie wszyscy wokół wiedzą, że zetki mają naprawdę ciężko z pracą.
Ciężko zetkom utrzymać pracę, ciężko zetkom znaleźć pracę, ciężko zetkom w ogóle cieszyć się pracą, jakkolwiek rozwijać w trakcie pracy. Ciężko jest zetkom z dzisiejszym, z takim staroświeckim poczuciem pracy. Naprawdę ciężko. I to też trzeba zrozumieć. I jak pięknie biznesowym niszczycielem marketingu swojego własnego radia trzeba być, zastępując ludzi sztuczną inteligencją, tłumacząc to, że to jest dla zetek, które już i tak mają problem ze znajdywaniem sobie pracy. Okej, dobra. <clears throat> Wydaje mi się, że ten brak komentarza jest idealnym komentarzem na wszystko. Ale pokminmy sobie trochę, ponieważ jest tyle rzeczy, które mogły się tam udać i to nawet za nasze pieniądze i prawdopodobnie byśmy nawet na to nie narzekali, ponieważ to, co wylało wiadro hejtu, to tak naprawdę wieść o tym, że ludzie stracili pracę. Bo to jest to coś, co w dziennikarstwie sprawia, daje takie poczucie utożsamienia się. Dzisiaj w Polsce ludzie mają problem ze znalezieniem pracy na stałe. Oczywiście bezrobocie gdzieś tam lawiruje, sobie stoi, tylko problem polega z pieniędzmi, że coraz mniej zarabiamy i stać nas na coraz mniej rzeczy. Ale nie będę tu wchodzić w tematy polityczne. Gospodarka jest tu dość ważna, ponieważ przez informacje ludzie stracili pracę dla sztucznej inteligencji. My jako odbiorcy utożsamiamy się z tymi ludźmi i mówimy tak jak klasyczne robole w South Parku: zabrali nam pracę! They took our job! They took our job! I coś w tym stylu, no nie? I teraz tak, jak to wspaniałe niszowe radio, o którym absolutnie nikt nie słyszał, poza Krakowem najprawdopodobniej, mogło przeprowadzić ten biznes i mogło to nawet wprowadzić w tak cichy sposób, że absolutnie nikt by się o tym nie dowiedział, albo zrobiliby sobie nawet lepsze PR. Jednym prostym trikiem. Zrobić kolejną odskocznię radiową. Bo skoro robią to z państwowych pieniędzy, nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak państwo ma rozładowane po domach kultury czy różnych miejscach środki na przeznaczanie właśnie na byle co związanego ze sztuką, z artyzmem czy coś w tym stylu. Naprawdę, na byle co. Więc zakładam, że stworzenie odnogi, tak jak na przykład, nie wiem, jakieś radio ma swoją wersję chili, albo jazzy, albo rock, albo punk, albo funk, albo coś w tym stylu, to zakładam, że takie małe, niszowe radyjko, w którym eksperymenty Naprawdę są o wiele łagodniej przyjmowane niż w takich, wiecie, wielkich, ogromnych stacjach, bo tam jednak liczą na większe zyski, większy pieniądz, więc nie mogą sobie na takie rzeczy pozwolić. W takim małym radyjku, pracującym sobie ze środków publicznych, naprawdę prostym sposobem byłoby zrobienie takiej opcji: hej, robimy odskocznie, ludzie będą sobie dalej pracować w naszym radiu, na spokojnie ogarniemy sytuację, ale do tego robimy odskocznie, żeby zobaczyć, jak będziemy sobie radzić. Na zasadzie chcemy zrobić radio stricte prowadzone przez osoby AI, przez sztuczną inteligencję, nazwijcie to jak chcecie. Nikt by nie stracił pracy. Eksperyment może się udać, może się nie udać, ale no, to nie są jakieś duże pieniądze. Uwierzcie mi, to naprawdę nie są duże pieniądze ze środków publicznych. I takie radio miałoby, nie wiem, 3 miesiące takiego testu, zobaczenia, jak to wygląda, czy ludzie to łapią. I pozwolono by właśnie tam na takie rzeczy, typu, nie wiem, jakieś wywiady ze zmarłymi osobami, czy coś w tym stylu, albo nie. I potem informowanie na mediach społecznościowych, social media. Przepraszamy, wywiady tego pokroju nigdy więcej się nie pojawią. Po prostu testujemy, po prostu sprawdzamy, po prostu próbujemy się zorientować we współczesności, w naszej rzeczywistości. Naprawdę, PR-owo i marketingowo można było to ograć 10 razy lepiej. I powiem więcej, z takim PR-em i z takim przenoszeniem informacji ludziom by się to podobało znacznie bardziej. I nikt nie bałby się, przynajmniej teraźniejszo, o swoje stołki. Ale wiecie co? Chyba dobrze, że ten eksperyment pojawił się końcowo w takiej formie, jak jest. Oczywiście ze szkodą dla tych parunastu osób, które straciły obecnie pracę. Ale wyobraźcie sobie sytuację, że pojawia się takie radio AI jako hej, robimy coś takiego, to co ja wam mówię. I to się sprzedaje bardzo dobrze. Szybciej niż później zdalibyście sobie sprawę, że te 12, ileś tam naście osób, które zostało zwolnione z Off Radia Kraków, zmieniłoby się w setki. Dosłownie. Więc oczywiście naprawdę współczuję tym parunastu osobom, które straciły pracę, ale szczerze powiedziawszy, ten okropny ruch marketingowy, ten okropny ruch PR-owy całego radia spowodował, że ludzie przynajmniej na tydzień, <laughs> znając ludzką pamięć i świadomość, będą nienawidzić AI jak podatków. Powiesz AI, ludzie pomyślą zło wszelakie. Więc jeżeli to ma być to lepsze zło, to dalej wolę nie wybierać wcale, <laughs> ale trzeba przyznać z PR-owego względu, że no stracili masę punktów, mogli to sobie ugrać o wiele, wiele, wiele łagodniej, wiele lepiej i nikt przynajmniej teraz nie musiałby tracić pracy.
Tak. Powiedziałem, co wiedziałem. No, a tutaj macie taki przedsmak tego, co robimy z Dzikiem muzycznie.
Warszawa Vice, niech parkiet dziś pochłonie nas. Warszawa Vice, stylówę boską, boską masz.
Albo.
Przypominam w zmarszczkach zimną dłoń i spojrzenia blask. Za pragnieniem swego ducha goń, przeżyć jeszcze raz.
Ale o tym już Hej.
Chciałbym znów pójść z tobą w dziki tan, jednak jestem tu. Muszę iść.